Niech oni w ogóle wejdą lepiej.
Nie, no, że nic nie robią są.
No co kobieta ma zrobić?
No czemu płacze, mamo? No jakby to by się palił samochód. No nie, no nic, no.
No, no pali się, no i co?
Mamo, przestań, tak? Tam są wszystkie rzeczy na pewno, no jeżeli już... Tak, ja mam wszystko w samochodzie na przykład. Dokumenty, niedokumenty, pierdoły, wszystkie. Ale ta straż to wiecie co... <clears throat> Ale cicho, chłopcy, cicho. Świetnie, ale bądź cicho.
Nic nie mówić. No ludzie już chociaż pomogli, jak umieli, nie?
Ale ja wiem, że ta gaśnica w samochodzie to jest do dupy. Ja takiej gaśnicy nie chcę mieć.
Ale trzeba, no.
Mój Michał, ale przecież to jest raz, przecież to nic z tym nie zgasisz. Dziecko, nic nie zgasisz, nawet jeżeli umiesz to obsługiwać. To jest po prostu bez sensu.
I co kobieta może, już ma po samochodzie, nie?
Ja nawet, ja nawet mam niesprawną, no na pewno. Tylko że wiesz, jak to wybuchnie. A po co? Bo co?
Bo to jest?
A z tyłu jest zbiornik.
Jaki zbiornik?
Zbiornik z paliwem, no.
No i co? I tak pójdą wszystkie. On...
Ale Jezus Maria, gdzie tu jest straż pożarna? Ile czasu może jechać? Gdyby to się paliło mieszkanie?
Ciocia, co najmniej dziesięć kilometrów.
Ale gdyby tu się paliło mieszkanie, to by, to by się dawno spaliło wszystko, tak? Przecież to jest, są jakieś żarty. No jak może tyle czasu straż pożarna jechać?
Ciocia, wiesz co, lepiej faktycznie może dzieci do środka.
Ale co im się stanie? No to jak nawet...
Jak buchnie zbiornik z paliwem, no to gdzieś spokojnie jeszcze z pięć metrów w górę będzie.
Chłopaki, stójcie tak, że gdyby coś się działo, żebyście się szybko schowali, tak?
Jeszcze... Go, go, go! Jest, są.
Ja ciekawa jestem, jak oni się będą ruszali.
Nie mogą też tak blisko, nie?
Tak, ale ciekawa jestem, jak oni się będą ruszali po prostu. No, ci chociaż się ruszają. No to po prostu jak ja pamiętam, że przyjechała policja do nas, jak nam się mieszkanie paliło, to, pa, to po pierwsze, że oni szybko przyjechali, a po drugie to się właśnie ruszali tak, że ja nie mogłam ich nawet opanować, żeby nam nie zalali mieszkanie, bo to tylko garnek się palił.
Patrz, już, go.
Kiedyś, kiedyś się zostało.
No bo to rek. Zobacz, i gdyby oni przyjechali pół godziny wcześniej, to co ja mówię pół godziny, no to dziesięć minut wcześniej, no jakoś
Z proszkiem gaśniczym.
to po prostu to by było wszystko git. No byłby ten samochód jeszcze do odzyskania.
No ale oni też nie mieli jak, tak?
No ale jak Michał nie mieli?
Tam ciocia ten samochód się pali dziesięć minut ledwo. Oni potrzebują cztery minuty, żeby wyjechał.
Michał, tam wiesz co?
Szybę wybić.
To tam się pali.
Chyba chciałem... Moja mama to tam... Nie będą musieli chyba to ma.
Włączyć się
No. Już, jak woda, jak masło.
Jezus, dzisiaj obiecuję jutro, obiecuję, że wyjmuję wszystkie ważne rzeczy z samochodu.
<laughs>
Kurka, Michał, wiesz co ja tam mam w tym samochodzie?
Nie chcę wiedzieć.
Ja ostatni raz myślałam, jak ktoś ukradnie samochód, to jest kupę pieniędzy i w ogóle, ale po prostu tam są naprawdę ważne rzeczy, no.
No to ja nie rozumiem ciebie.
No mam takie rzeczy, które ja muszę zawsze mieć ze sobą, no, ale one są ważne dla mnie.
To jest ważne. To mi trzeba tak, tak się zrobić, żeby wszystko było bezpiecznie.
Opona. No to w ogóle jak tak świąteczne. To nie współczuję tej kobiecie, no.
A ja wszystko wiem, jakoś tak włączyłem nagrywanie, trzymam telefon, zapomniałem, teraz patrzę o pięć minut. No i jest fał.
Ja uważam, że w ciebie znowu się pali.
Co?
I też u ciebie się pali.
Że w ciebie się pali.
No bo ty wiesz, w tamtą stronę, do twojego pokoju.
Nie, ale mnie tak to denerwuje. Co się nie dzieje? Nie, zostaw, inni pomogą. Ja mówię, kurwa, wszyscy, przepraszam, wszyscy tak mówią. Wszyscy, a jakbym wziął, poleciał od razu z tą gaśnicą, może bym od razu wywalił tą machę, może byłoby lepiej.
To by było lepiej. Ale tak, jak ty byś poleciał, to może ktoś szybciej też by poleciał, inny, tak?
No właśnie, następny zobaczył, coś coś robi, następny i następny, tak to działa. A nie, że się stoi jak kłoda, nie, zostaw, ktoś inny pójdzie.
To po prostu trzeba było faktycznie się wydrzeć przez ten balkon. Wiesz, jak ja zaczęłam krzyczeć, czy ktoś ma jeszcze gaśnicę, to zobacz, ile osób później przyleciało, tak? A ona się do mnie drze, ja na mnie krzyczę.
Mm.
A ja po prostu nie miałam kiedyś po gaśnicę, bo ja mam niesprawną, mam niesprawną od kilku lat. Wiem, że nie powinnam tak mieć, ale mam. I co to mam?
A ja wiem, że my mamy sprawną gaśnicę. Akurat skończy się jej przegląd zaraz, także i tak będzie musiała być nowa. <laughs> Jak oni chcą otworzyć, jak to jest centra, a nie.
No ale faceta dała kluczyki chyba.
Może obiecali, że postarają się jak najwięcej uratować.
No na pewno, no.
Nie, oni musieli go zalać. Twardo. Nie ma opcji. To jest po aucie.
Wiem przecież jak ojcu zrobili. I centralny działał zamiast nie działać, nie umie działać. Ojcu wywalili przednią szybę, bo się kokpit zapalił, no ten, deska rozejdzie. Baterii uratują chociaż.
A wyobrażacie sobie, co to by było, jakby ten samochód w hali, w hali garażowej zapalił?
Nie.
I teraz ojciec odpowiada i
Babcia, ale pierwsza sprawa w hali garażowej, on by się nie zdążył do tego czasu spalić, tak zapalił.
Bo?
Bo tam są czujniki. One nie wykrywają mu takiego, znaczy bardzo delikatny dym.
No ale co by się stało? To by zaczęło wyć, tak?
No ale jakby zaczęło być automatycznie powiadamia te służby, zanim tu ktoś zadzwonił ten, ten samochód się dawno palił.
No ale dobrze, ale powiedz mi, ale jakie służby?
On by się nie zdążył zapalić. A zresztą...
Tutaj jest co, podłączenie na straż pożarną jest?
Oczywiście.
No ja w to nie wierzę.
No oczywiście. Masz, zresztą masz taki alarm, że prędzej czy później ktoś się od razu zadzwoni.
No ale Michał, ale to tam musiałoby zacząć być, to jest pod budynkiem.
A zresztą masz, a masz pancerne drzwi, tam dwie pary pancernych, ognioodpornych drzwi.
Ludzie siedzą sobie w mieszkaniach.
Jak się zjara, to się zjara hala garażowa.
No ale to wszystkie samochody w hali garażowej.
No i co z tego? To będzie winien ten.
No ale Michał, to nie chodzi o to, kto będzie winien, tylko chodzi o to, że on stał na zewnątrz. Tyle ludzi widziało, dzwoniło.
A może on się zapalił od e, słońca.
Możliwe, tylko chodzi mi o to, że on był na zewnątrz, to widziało dużo ludzi, więc no, ja sobie wyobrażam, ile było telefonów na straż pożarną. I to może ktoś powie, że to nie ma znaczenia, ale to ma znaczenie. I po prostu jak ktoś dzwoni, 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 to jakby my żeśmy mieli w Wrocławiu, że zaczęło się palić coś naprzeciwko nas. My żeśmy nie widzieli dokładnie, co to się pali, ale po prostu było najpierw tak malutko, potem pełno dymu, potem już tylko dym było widać. Potem już było tyle telefonów, że y, jak już Bogdan zadzwonił, bo też na początku nie dzwonił, że a na pewno ktoś inny zadzwonił, mówię, wspaniale w końcu to może wszyscy tak myślą, tak? W końcu zadzwonił, to my powiedzieli, że e, wie pan, już wiemy, tak, wiemy już dokładnie, wysłaliśmy już kilka straży i, i ze Szczecina, i z Kołbaskowa, i skądś tam jeszcze, bo tam jest kilka w pobliżu. I po prostu już jadą tam wszyscy, już wiemy, że to na pewno jest bardzo duży pożar, bo po prostu tyle telefonów, że szok.
No ale ale
Już proszę nie dzwonić.